Hejka, ja jestem, a to w sumie kolejny, yy, no, kolejny live, tak, kolejny. Mina jakaś minuta czy coś takiego.
Mam, żebyście nie zostali zrzuceni.
Ale ja powiadomień zrobiłam, przepraszam, ja muszę to naprawić jakoś.
Ale
Trudno.
O, to nie śmiech.
Ale kontynuując.
no to
Ja otworzę.
Nagrywam sobie simsiki, simsiki, simsiki.
Takie
Bo, no, no.
takie sobie, który wyszli z wami na serwerze.
To wcale nie jest tak, że dopiero kupiliśmy ciuchy, a już to ma, no, wydaliśmy trzy tysiące. Dlaczego tak myślicie? Dlaczego mnie tak oceniacie? To jest nieprawda.
To sobie będzie taki sam.
Przenieść tutaj. Więc ogólnie chciałam zobaczyć, o co w tym chodzi. Muszę co robić? I spać. Za trzy godziny glebna na ziemię jest trzynasta. No o co chodzi? Dobra, śpij se. Ty, Leo, grasz se na kompie? Okej. Lubisz gry wideo? Ty też idziesz spać. O co chodzi z nami, Leo? Ja tylko przed snem zamówię jedzenie.
Okej, to jest taka, że jesteśmy ciałem goców wysłane do backroomsów, żeby zniszczyć backroomsy.
Teraz nie wiem nawet, jak się zamawia, kup. Weź udział szkoła, yy, znajdź pracę, praca dorywcza, kup, weź lekcję umiejętności.
Okej, fabuła jest taka, że musimy
Nie. Nie. Przynajmniej o, o, dowóz. Leo, bierzemy kurczaka, dwa, dwa kurczaki. Zamawiam. I idziemy spać.
Tak, kurczaki aż.
No, my sobie pójdziemy spać i ty będziesz odbierał, bo mi się nie chce.
Ej,
O co chodzi? Ja chcę iść spać.
jest sześć, jest sześć łapek w górę już.
Dobra, ty wstajesz i idziesz po żarcie.
I jest Maja.
Spakuj torbę. Ja sobie w tym czasie pośpię, bo jestem mega niewyspana. Czy ta babka nam chce jeść zabrać? Nie. Dobra. Ty idziesz. Usiądź i
Jakby co teraz musimy zniszczyć backroomsy.
zjedz kurczaka smażonego.
Jakby co, to Bartek jest naszym liderem, ponieważ Bartek ma inne ubranie.
Usiądź.
Więc powiedzmy, że to jest ubranie garnitur ten.
Czy ja mogę sprzedawać strój na trendy? Co to jest?
Ej, jest już aż siedem łapek w górę.
Ten.
Siedem łapek w górę, a dopiero co zaczęliśmy następnego live'a.
Nasz.
Super.
No ale dopiero zaczęliśmy.
Albo nie, to jest nasz klient. W sensie on nam po... W sensie on miał nam pokazać drogę, ale on nie jest oficjalnym ten.
Co ja powinnam zrobić? Wiesz co? Sprzedam to na trendy. Może wtedy stanę się jakoś bardziej.
To jest droga.
Pisz cenę, jak myślisz? Dobra, zrobię siedemdziesiąt siedem złotych.
Yy, tysiąc.
Jestem ciekawa, jak szy-, bo chcę na ich tak przekonać.
Siedem, siedem.
Chcę zobaczyć, jak szybko to mniej więcej kupią. Czy w ogóle będą chcieli to kupować, takie rzeczy.
Ale co takiego sprzedałaś?
To, to on to jest to on jest osobą, która jest
Co?
Co sprzedałaś?
wpływana która
Ciucha! Te, tego ciucha.
friendly.
Halo?
Nie, nie usuwaj ją z sfery trendy, nie! Dobra. Idę spać.
Co sprzedałaś?
No to tego ciucha, ten jeden ciuch. Będziemy musieli wstać o szóstej, o czwartej, więc ja się na razie troszeczkę wyśpię, bo jestem mega niespana. Ja się nie wyśpię w cztery godziny tego.
To ja.
E, czy da się odciągnąć mojego Steama od komputera?
Czekaj,
Oczywiście, że się da.
To zabierz go od komputera.
No już nie robi tego.
Ne? To pytanie.
Ja teraz ogólnie... Co ja powinnam robić teraz?
Wracaj znaczy,
Powinnam po-, poprawiać umiejętności. Czym mogę poprawiać umiejętności? Będę...
Spauzowałaś grę?
Utwor-, two-, utwórz notatnik. To mi chyba nie daje,
Czemu spauzowałaś grę?
bo coś robię? Przejrzyj plan zajęć, sprawdź oceny.
Ej.
Pouczę się do sprawdzianu. Ja chcę się pouczyć do sprawdzianu.
Bo to pamiętaj, że, że on, że nie zastanawia się, czy on za tobą biegnie, czy nie.
O co wam chodzi? Ucz się do sprawdzianu.
Nasze Simy rozmawiają chyba.
A ja chcę się uczyć do sprawdzianu. Nie śpij w moim łóżku.
Like co? Nie. A.
Twój typ śpi w moim łóżku.
Ale kur...
Ja się uczę do sprawdzianu. Niech ten twój typ się też uczy do sprawdzianu. Może to by coś... A, ty ćwiczysz programowanie. No to sobie ćwicz programowanie. Się uczę do sprawdzianu.
To jest wychylić, to nie wykrywać. Właśnie.
Czy ty jesteś dorosły? Nie, jesteś nastolatkiem. To, to powinieneś się uczyć do sprawdzianu.
O kurde.
Ja się właśnie uczę do sprawdzianu. Dobra, nie jest za późno i tak musimy wstać o czwartej. Zapomniałam o tym. Dobra, ja już się ogarniam. A ty, Leo?
Jak powstanie
Chcesz się umyć?
już go nas nie opuściło.
Się umyj. Jest jakaś nowa w ogóle opcja, nie wiem jaka.
To też
Chyba w ogóle jakoś ogol się czy coś takiego.
mamy
Obrzydliwe to jest, aczkolwiek coś takiego jest.
jedyne to
Podobno, ja nie, nie wiem o, o, jakby ogólnie, ale jest coś takiego chyba.
Ani Na szczęście jest wypikselowane.
No tak, no to, to jest wypikselowane, wiesz.
Pokrótce.
To co powinno... W sumie ona jest cała wypikselowana, widać jej tylko gębkę. Umyję sobie zęby, żebym miała czyste zęby. Ty chcesz mieć brudne zęby?
Dobra, już poszły nasze simy spać. O, chuj.
Śpi! Śpi, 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 śpi.
Dobrze, on nas prowadzi.
Dobra, w tym czasie jak oni się śpią, to ja sobie obejrzę, będę na czacie. Halo, elo, elo. No. Halo, elo, elo.
Nie. Też mówiłem, że to przez cały czas, że to jest przewodnik po backroomsach.
Jestem znowu. Jestem znowu na czacie.
To jest przewodnik po backroomsach.
Jestem znowu na czacie.
Tak to nie da się wejść, ale to wtedy jak L jest nim zmieni to sterownik.
Dobra, dam im spać trochę przez te cztery godziny, bo to, to trochę sporo. Powinnam wyłączyć wszędzie światła.
Nie pamiętam, jaki to jest numerek. On ma.
Wyłącz wszystkie światła. Wyłącz to światło.
Dobrze, powiedz.
Wyłącz wszystkie światła. Dobra, śpijcie się do piątej, żebyście się wyspali. Twój syn idzie sobie wziąć prysznic znowu, umyć zęby i skorzystać z toaleta. Moja simka idzie umyć zęby, korzystać z toalety.
Serio. Jak się chce nim poruszać. To
Bo jak widzę po ich potrzebach, jakby co.
jest tak, że on, że jakkolwiek się poruszasz, czujesz ciepło od niego, to
Okidoki. I idę zrobić nam śniadanie. Na toście. Czy ty masz brudkę przez to, że jesteś nastolatkiem?
O nie! Jak już
O, ale to jest brzydkie.
mi też się nie podoba.
Dlaczego ty jesteś taki brzydki? Możesz się jakoś ogo... Eee? Nie możesz się ogolić? Co ja mam zrobić? Wyglądasz strasznie.
Pamiętajcie, powinniśmy to zrobić jak najszybciej,
Zrób coś z twarzą, gościu.
a to będzie jeszcze więcej do wykonania.
Ja, ja nie wiem, co ja mam zrobić.
Ej, to z was jest w ogóle najlepszy. Ej,
Dlaczego ty tak źle wyglądasz?
Mo- Może nas od, y, y, odmłodzi, no wiesz, zrobisz młodszymi. Czy,
Ale my jesteśmy dopiero nastolatkami. Nie mogę nas zrobić młodszymi.
czyli możemy być tylko nastolatkami.
W sensie, no, chcesz być dzieckiem?
Ehm, no w sumie racja.
to nie jest Robloxowe, ponieważ
Jakby wiesz. Myślałam, że robimy tak, jak jesteśmy w realu nastolatkami, tylko że ty nie masz takiej brudki. O!
naprawdę Elda.
Nazwijmy to imię.
Dlaczego ty tak...
Nie da się to zmienić w moim stroju.
Mam nadzieję... Dlaczego ty tak... Eee, straszne to jest.
Nie.
Zmień mój strój.
Ogól się! Jest! Leo wreszcie! O! No o! To, dobrze, dobrze, nie będziesz brzydki.
No, nareszcie! Nie mam tej głupiej krótkiej.
Dobra, to ja to posprzątam. Się przebiorę w strój, bo jestem w piżamie. Bo to są dwa różne... W sumie wygląda to bardzo podobnie, ale jestem w piżamie, więc... Dlaczego jestem taka smutna?
Może nie znać.
Dlaczego ja mam prężyć muskuły do ciebie? Nie, co?
Zabawa jakaś.
Dobra, wygłupiaj się.
O jest!
Czy my walczyliśmy?
Czy my się zakochaliśmy w sobie?
E.
O, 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 o. Teraz, Olek, teraz możesz to napisać.
Ja pitole, ale teraz ci mówię, ja... Po co, po co, dlaczego? O nie, Leo, co teraz? Przynajmniej będę mogła z tą pójść na bal, bo nie mam z kim.
Para.
A, piękne. No i będę mogła z kimś pójść na bal, bo jest bal maturalny, wiesz. No patrz! No to o to chodzi, nie? Może ja jestem głupia.
Ja łapię sam siebie teraz?
Rety, on ma w sobie <laughs> nieuparty urok.
Czy...
Jenny jest głęboko zadłużona. To jest straszne! Kto to wymyślił? Dlaczego my gramy w takie gry? Ale nie. To nie, to...
Nie wiem, ale pizza jest pyszna.
Nie, to było, nie, to było idealne, ale teraz tak mówię serio, to było idealne. Zaje fajne. O, właśnie to jest zawsze grałam. To my możemy mieć szafki tutaj. Czy, czy oni nam zabrali wszystkie szafki możliwe? Są jeszcze gdzieś. Tu będziemy mieć, patrz jak idealnie przy sali. Yy, przejmuję tą szafkę, ty przejmujesz se tą. I biegniemy do nich. No szybko róbcie to. Ja sobie jeszcze ją obkleję. Ozdób szafkę. Kawaii. A ty może ozdobisz szafkę na sportowo? Bo to chyba ładnie wygląda. W sensie, no tak wygląda spoko według mnie. Po co ja idę gdzieś?
Potrzebujesz rozrywki.
Nie jest.
Zrób psikusa na tablicy. Ej, ja muszę się z kimś śmiać, więc muszę cię wykorzystać. No co, no co ja ci poradzę? Nie wiem. Muszę cię poznać. Zawoj... Nie wiem. Plotkuj. O, plotkuję z tobą. Poplotkuję z tobą sobie.
To no nawet nie jest czarnoskóra.
Dlaczego oni się lubią? Nie zgadzam się na to. Nie podoba mi się to, Leo. Dlaczego tak jest? Leo, to nie pow...
Dlatego, że Olek tego chciał.
Kto to wymyślił? Dlaczego my jesteśmy tacy dziwni? Przynajmniej zaprosisz, zaprosisz mnie na bal w tym momencie. Masz mnie zaprosić na bal i kropka. Bal maturalny. Obiecaj, że razem do... Zaproś mnie na bal maturalny. Aha. Nie, bo zostało dwadzieścia pięć minut, czasu nie masz. Szybciej mnie zapraszaj na bal maturalny.
To na już to dziesięć dziesięć tak.
Szybko, zapraszaj mnie na ten bal maturalny. No, sz... Kurde. To tyle musiało trwać? Tutaj mnie zaprosisz na bal maturalny. No bo ja chcę pójść na ten bal maturalny, nie denerwuj mnie. Dobra, potem to zrobisz.
Queen Soso dziesięć dziesięć.
E, nauka.
Czy ja wejtuję?
Czy ty żeś się wys... Wy, wy...
Ale idę tam.
Czy ty żeś się polas umyć? Na lekcji? Co zrobisz? No co zrobisz? No, no co zrobisz? No nic nie zrobisz. Koniec lekcji, teraz idź to powiedz. Idź to powiedz! Dawaj to, zrób to. Zrób to, dawaj. Zrób to, dawaj.
Koniec lekcji! Koniec lekcji!
Ej, to się teraz dzieje, uwaga.
Ale
Ja pier... Ale żeś ty to zwalił, nie? Ale ty żeś to z...
A jak?
Ty nie próbowałeś po... O! Nie wiem, już lepiej by było, gdybyś... O! Ty mnie teraz musisz jakoś... Nie wiem, przeprosić. Weź mnie przeproś. Co to... O, co to było? Musisz mnie przeprosić teraz. Przepraszasz mnie, przepraszasz mnie. No to mnie przepraszaj. No przepraszaj mnie, no. Ty co tu się pojawia, Leo? My nie powinniśmy chyba ze sobą rozmawiać.
Pewien, chyba powinniśmy.
gdzie on jest?
To się tylko w tej opcji pokazuje. Dlaczego? Czekaj, bo tu jest coś nowego.
Tam jest potwór.
Nie, nie możemy tutaj sprawdzać tego. Idziemy dalej.
Ja nie pytam, jak ty to zrobiłeś, Olek, ale ty przewidujesz przyszłość. <laughs>
Ej, ty, a pamiętasz jak, jak... I ta, pamiętasz taką sytuację, jak, jak nielicznych agentów
Oczy do sprawdzianu.
Ciekawy jestem, jak zrobimy tamto z super y, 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 Team Klasem, jak
A wiesz, co jest najgorsze? Że ja naprawdę chcę, żebyśmy byli parą, dlatego w sensie nie chcę, żebyśmy byli parą. Chcę, żebyśmy poszli na bal, a nie mogę pójść na bal, jeżeli ty, dziadek, jesteś tak straszny. Dlaczego ty takie rzeczy mi robisz? Krzywdzisz mnie tak.
ja nie chcę, ale mój sim chce.
Nie krzywdzić?
Najwidoczniej.
W sensie krzywdzić moją simkę bardziej. Bo ja chcę, żeby oni poszli na ten bal, kurde. Bo ja chcę, zaproponuję pójść na... O nie, o nie, a ja zrobiłam to. O nie, o no, o no. O nie, dlaczego? I co teraz?
Jest, dobra.
Bo to jest tak. Ja bym chciała te nowe opcje zobaczyć romantyczne, bo one są jakieś nowe, w sensie, że takie, takie nastoletnie. Więc może to być cute.
Zaproponuj pójść, pójście na pal po, przyje, po przyjacielsku.
O, to było na dole, nie, to było na dole, Leo, co teraz? Ja znowu kliknęłam tamto gówno.
Jak to jesteś?
Dobrze, że jest lekcja, dobrze, że jest lekcja, nie?
O, tutaj. Na, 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 ten, na ten nauczyk. Wiesz, nic innego, że ludzie nie
Więc ogólnie, co ja chciałam zrobić przeciętne? Przeciętne. Musimy się lepiej uczyć, Leo. Ja pierniczę.
A wiecie, że ten w serwerze jednego moda Friday Night Funkin', którego jest, którym pomaga.
Jestem bardzo kuszona. Nie wiem na co.
Spięta. Wiesz co? Teraz szczerze. Skończyłabym tego live'a i zostawiłabym to jutro na dziesiątą trzydzieści. I tak zrobię. Więc tak w sumie was zostawię, nie wiem, może tak trochę w niewiadomej i powiem pa i elo!